O!
Co robisz?
No w tej łopatce mi tam boli.
Stara jesteś. To jest patologia psia. Idziemy teraz zrobić zdjęcie czołgu.
Tak.
Jakiegoś te coś tam.
No zaraz się dowiemy, bo ja nie wiem, jak to jest czołg.
Zaraz się dowiemy.
Nie znam się. A tam w muzeum stał Rudy 102.
Kawałek dalej też będziemy jechać.
Czołg, bo mówili.
102. Tam, bo 102 to napisali.
No tak, ale oni mu mówili tak, nie?
Jakiś tam czołg. Zaraz zobaczymy jakiś. Jakiś to jest jaki? Rowery tam są.
Rowery muszą przejechać. A tu masz przejście.
Co? Co to jest? Zabytkowy czołg T-3485 z Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie.
Z Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie.
T-34. Wideo. Nakręcimy. Nie chcę jechać teraz.
Tak.
Popsuł się. Nie chcę jechać. Pyknięte fotki. Pielgrzymkę do Częstochowy minęliśmy na rowerach.
Kawał drogi z Bornego Sulinowa do Częstochowy.
Bliżej niż ze Szczecina.
No tak.
<laughs>
Zaprawionym trzeba w boju być, żeby jechać do Częstochowy na rowerze.
Teraz gdzie jedziemy? Do willi jakiejś tam.
Domu oficera.
Guten. Ale willa jakaś tam.
Nie, Villa Guten, coś tam to było.
Gdzie?
W Bornym Sulinowie dom oficera był bardzo dużym obiektem. Idziemy sobie, zobaczymy. Spróbujemy wejść do środka, bo on ma ładny dziedziniec duży. O, da się tu przejść. Strasznie zaniedbana ruina. Uważaj. No, strasznie. Wszystko puste. Piwnice jakieś, taka Ej, nie wchodź tam. Pies nie wolno. Jakieś podpiwniczenia. Dziedzińce. Ruina niesamowita. Czego się drzesz? Ej, Kika. Uwaga. Uwaga. Patrz pod łapy ty, paskudo. Były toalety. Tu jakiś garaż wielki. Wszystko zaniedbane. A musiało to być piękny obiekt. Ze zdobieniami. Nasze piesy uwielbiają takie miejsca. Dużo ciekawych rzeczy do wywąchania. Tam boisko do kosza. Altanki do siedzenia. Jakieś takie ładne rzeczy. Ogromny obiekt. No, idź szukaj pana. Idź szukaj pana.
W Bornym Sulinowie bardzo dużo takich obiektów opuszczonych. Pozostałości po Niemcach i Ruskach.
Dobra. Idziemy zwiedzać, co to jest? Dom oficera w Bornym Sulinowie.
Oficera w Bornym Sulinowie.
Agnieszka nagrywa.
Dom oficera w Bornym Sulinowie. Idziemy zrobić sobie mały urbex.
<laughs> Urbex.
Musimy uważać, bo to są czasami dziury, ale jest piękne wejście. Nawet marmury są. Proszę bardzo, jakie ładne marmurki były.
Marmury gdzie? Ty.
Otwórz oczy, będziesz widział więcej.
Ale... No rzeczywiście.
Dobra, jakie wejścia, jakie te obramówki. Wszystko jest marmurowe. Musiało to być pięknie. A tu się pogubić można, bo tutaj jest przejście, wyjście i w ogóle.
Tu jaka kopuła, ale się w głowę można dostać.
Kopuła była piękna, pewnie szklana. Tak, ale była pewnie szklana. Ten środek to był taki jakby... I tu się wchodzi w koło. Tam byłam. Tam szłam. Chodźcie.
Chodźcie.
Trzeba zerkać na nie, bo one latają jak...
Piesy. Ale...
Miał to rozmach, co?
No.
No to jest dziedziniec tak jakby jeden, jakby na ćwiartki podzielone. Dziwne. To musiało być bardzo ładne. Tam jest klatka schodowa, na górę się wchodzi.
Nieźle.
No. Tu były jakieś drewniane z kolei drzwi.
Kafelki z zagrzejnikami.
Wielkie z grzejnikami. Sztukaterii kawałek. Tu sklepienie też takie było okrągłe na górze. Tu drewniane klepki.
Jeszcze rury.
Drzwi. Co? No.
Gdzie drewniane klepki?
Tu.
Aha, drzwi, obramowanie drzwi.
Ościeżnica. Ładnie zrobiona. O Jezus. Nogi połamie. Tam było. Ja nie wiedziałam, w którą stronę mam iść, bo to jest tyle.
Tam. No.
Tu przejdziesz chyba.
O, tu sala, ale tu raczej bym nie wchodził.
Sufit wisi strasznie i...
Sufit wisi, no. Chodźcie, piesy.
Chodź tu! Chodź, chodź, chodź.
Tu chodź.
Ale wielki pokój, co? To taki pokój jak sala gimnastyczna, ale to musiał być jakiś salon, coś tego typu.
No to jakaś sala. No.
Sztukateria już poodpadała. Uważaj, patrz pod nogi.
Tu też jakieś kafelki, zobacz, betonowe czy marmurowe na dole. Tylko przysypane piachem.
No.
To punkt spadł. No i tu przechodziłam.
O, to u góry mam.
No to jest tam, ile rysunek mieli ładny.
Zrobiłem.
Kolejny duży dziedziniec.
To też jakaś sala koncertowa czy coś?
To było.
Chodź tam.
Ja chciałam do środka wejść.
No zaraz wejdziemy.
Z zewnątrz chciałam zrobić.
O to potężne było, jak powyginane. Bo to pożar podobno strawił.
Tak?
No.
Nie wiem, trzeba będzie się doinformować. Jaka ładna rzeźba. Jeleń. Pies. Coś z myślistwem. Dwa psy, jeleń i kobieta. Zobacz, tam jakie okno jest duże.
Gdzie?
Tam, na wprost.
Widziałem.
I tutaj, czy czasem nie było, że tutaj coś przechodziło, widzisz? Bo ten metal tutaj co jest, czy to nie łączyło się z czymś.
No. To jak sala, jakby jakiś taki kurczę specjalny pokój.
Ale zobacz, tu u góry jakieś rury są, więc nie wiem, to może był dziedziniec jakiś.
Klimatyzacja. Czy tam nawiewy.
Ale no coś było.
Tu jakieś zamknięcie czegoś.
Rury.
To jest tak.
Jakieś, nie wiem. Jakaś sala kinowa? Co to było? Takie, nie?
Drewniana podłoga była na pewno.
No, ale mówię, sala, drewniana podłoga to większość jest.
Tam jakaś chyba winda albo coś było.
Winda to była tam na początku, nagrałam wcześniej. Normalnie jeszcze kółka zostały, takie kołowrotki. I tak uwaga, bo nie ma nic tam.
No.
A tu byliśmy. Tu jakie bezpieczniki musiały być.
No.
Całe.
Stare kostki widzę jeszcze.
Mhm. Ale tutaj to musieli ludzie ograć, co? Wszystko.
Rozmach to miało.
Ale jak to zostało opuszczone, nie?
No.
O.
To jak jakieś sale, kurczę, chorych, łazienki.
Nie wiem, co to jest. Pisuary. I kabiny prysznicowe.
No.
Ty, to dla służby, czy co to było? To jakieś, nie wiem.
Łaźnia. Znaczy łaźnia, kibel.
No ja wiem, ale...
WC.